Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. Dzisiaj przygotowałam dla Was kilka ćwiczeń rozciągających, głównie obręcz barkową. Będą one stanowiły świetne uzupełnienie każdego treningu oraz są idealne dla osób, które wykonują pracę przy biurku. Tak? Jeśli siedzicie długo przy komputerze i utrzymujecie taką pozycję z rękoma wyciągniętymi, głową wysuniętą do przodu, bo musicie patrzeć w monitor, to będzie dla Was idealne rozwiązanie, żeby się trochę rozruszać, zrobić sobie krótką przerwę przed komputerem. Jeśli chodzi o ćwiczenia rozciągające po treningu, to najlepiej zrobić je w takiej formie, aby Wasze ciało było już wstępnie rozgrzane, połączyć je z ćwiczeniami oddechowymi. Natomiast jeśli chcecie je sobie wpleść jako element treningowy, czyli w środku jednostki treningowej, to warto włączać tutaj już ruch i dynamikę, czyli ustawiacie się w pozycji rozciągniętej i dołączacie do tego ruch, tak żeby Wasze mięśnie już zakodowały ten nowy ruch, nowy zakres ruchomości, tak, i kształtowały przy okazji też siłę. Zaczynamy. Zaczniemy sobie od krótkiej rozgrzewki na stojąco, po to, aby w ogóle te barki rozruszać, aby je trochę zmobilizować, pobudzić. Wyciągnij swoje ręce w górę i następnie naprzemiennie wyciągaj je w stronę sufitu, jakbyś chciał po coś sięgnąć. Pamiętaj o tym, aby ręce znajdowały się tuż nad Twoją głową. To znaczy, idziesz w górę, wyciąga się całe ciało, wróć. Góra, wróć. Góra, wróć. Góra, wróć. Pamiętaj, wyciągasz ręce prosto do sufitu, ten bok się rozciąga, skraca. Druga strona, bok rozciągamy, skracamy. To samo możesz zrobić w pozycji rąk rozłożonych na boki. Tym razem wyobrażasz sobie, że z jednej i z drugiej strony jest przymocowany sznurek i następnie jeden sznurek ciągnie w prawo, naprzemiennie ze sznurkiem, który ciągnie w lewo. I przemieszczasz swoje barki raz w jedną, raz w drugą stronę. Następnie rozciąganie tricepsa, czyli mobilizacja całej tylnej strony obręczy barkowej, łącznie z mięśniem tricepsem położonym tutaj na tylnej części Twojego ramienia. Zegnij rękę, wyciągnij ją w górę, następnie zgięty łokieć, chwytamy go delikatnie, pociągamy lekko za siebie. Pilnuj, żeby nie odgiąć się w lędźwiach, to jest bardzo ważne, czyli brzuch aktywnie, jeśli masz z tym problem, usiądź.
I następnie pociągnij, przytrzymaj i tak jak mówiłam, jeśli chcesz to wpleść w jednostkę treningową, wystarczy, że weźmiesz jakiś lekki hantel, może to być kilogram, mogą to być 2 kg, mogą to być 4 kg dla silniejszych oczywiście osób. Chwytasz ten hantelek, pociągasz, następnie pracujesz zgięcie, pełen wyprost. Zgięcie, pełen wyprost. Powtórz kilka razy, zmień stronę. To samo możesz zrobić z tylną częścią barku w pozycji horyzontalnej. Tym razem pociągnij go na drugą stronę, złap sobie tą rękę nad łokciem, przytrzymaj chwilę. Możesz również pracować w pozycji zgięcie, wyprost łokcia. Tak? Będzie to taka mobilizacja całej taśmy mięśniowej, bardzo dobre ćwiczenia, żeby się w ogóle rozruszać, tak? Żeby trochę te barki poczuć, że one tutaj są. Następnie przechodzimy do pozycji na dole, tak? Czyli w klęku, schodzimy na podłogę. Jeśli chodzi o ćwiczenia w pozycji klęku, to tutaj możemy zastosować kilka rzeczy z jogi, kilka asan z jogi, tak? Między innymi może to być pozycja dziecka, jeśli Twoje plecy również potrzebują wsparcia, jeśli czujesz, że plecy też są spięte, potrzebują trochę rozluźnienia, to oczywiście łączymy dwa ćwiczenia w jedno, czyli będziemy rozciągać przednią część klatki piersiowej i jednocześnie wydłużać, rozciągać w cudzysłowie nasz kręgosłup. Ustaw się w pozycji klęku, następnie przesuń swoje ręce trochę do przodu, dalej od siebie i biodrami zejdź w stronę swoich pięt. Tutaj weź kilka głębokich wdechów, tak aby Twoja klatka piersiowa skierowała się w stronę podłogi. Następnie z tej pozycji możesz wysunąć rękę pod drugą, czyli robić taki obrót i teraz zwróć uwagę, kładę się na swoim barku, a drugą rękę wyciągam w stronę sufitu. Odkładam, wyciągam w stronę sufitu, przytrzymuję. I znowu, jeśli chcesz, aby to ćwiczenie było elementem jednostki treningowej, dołóż sobie potem obciążenie w postaci hantla, w postaci elastycznej taśmy i będzie to idealne uzupełnienie codziennego treningu. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, obserwować nas na mediach społecznościowych i do zobaczenia wkrótce. Cześć!